Fajnie, Alunia? Gdzie kredeczki masz? Tu są kredeczki. Masz jeszcze więcej? Masz więcej?
Mam.
Masz, tak? A pokaż tacie, gdzie masz. Tu, śliczne. No. No narysujesz coś dla taty? Tak? Co narysujesz dla taty? Pokaż. Pokaż. O, tak się rysuje, brawo. Masz więcej mazaczków, tak? Masz?
Mam.
Masz, ślicznie. No narysuj coś dla mamy, narysuj. Narysuj coś dla mamy. Fajne mazaczki, tak?
Tata.
Co, tatuś ma narysować? Tak? Tatuś ma narysować? To otwórz dla taty, tata narysuje. O, Alusia narysuje, o, słoneczko narysuj. Narysujesz słoneczko? Tak? O, jakie słoneczko.
Oj, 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 oj. O.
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 O. O. Fajne mazaczki, tak?
Nie.
Można porysować. Można domek narysować, słoneczko. Tak, Aluś? Dużo rzeczy można narysować.
Du.
Dużo. O.
O.
O. Na razie sprawdzamy, jakie kolory, tak mamy? Tak?
Mamy.
Mamy. Kolory.
Mamy. O.
O.
Dwa.
To. Aluś. A powiedz tata, mama i?
Ja.
Brawo. A powiedz tata.
Ja.
Ja.
Mama.
Mama.
Tata.
Tata.
Ja.
Ja. Brawo. A jak robi krówka?
Mu.
Mu. Brawo. A świnka? Tak, świnka robi. Brawo. A jak robi piesek?
Mu. Wow.
Wow, wow, tak?
Mu.
Mu. A jak robi Alunia kaczuszka? O, tak chyba świnka robi, tak?
Mu.
Mu krówka robi. Brawo. No. Ślicznie. Wszystko wiesz, tak? Wszystko wiesz? Wszystko wiesz. Co dzisiaj narysujemy, co? Co dzisiaj narysujemy?
Ja.
Ja? Mnie? Mnie narysujemy? Tak?
Nie.
Mnie? To zrób papa, bo tatuś wyłącza wideo.
Papa. Papa.
Papa.